Kochani, słuchajcie, korzystając z okazji, że Seba pojechał z waszymi paczkami, to my otworzymy z Saltkiem moją. A jak wy napiszecie, że jest super fajne, to on się wtedy tak nie wkurzy. No jak zwykle Saltek y, tak pomaga bardzo. Super, fajne. Okej. Okay. Saltek, ja mam dla ciebie taką małą propozycję, uwaga. Patrz, patrz, patrz. Patrz, jaka to jest wielka piłka. Jaka to jest wielka, świetna piłka. Czy ty jesteś gotowy? Goń. To jest najlepsza zabawka dla psa. Dobra, to już wam pokazuję. Słuchajcie, t-shirt. I ja go otwieram, bo na pewno go zostawię, nawet jak rozmiar, rozmiar będzie spoko, bo wziąłam taki, wiecie, żeby był większy, więc wam pokazuję. T-shirt. Wszystkich t-shirtów nie noszę. Jest. Sorry, I can't, I have plans. I tutaj są